O, i w końcu udało się mi też wystartować z transmisją, ale ciągle mam jakieś dziwne cyrki. E, jesteśmy dzisiaj w Wałbrzychu, moi drodzy. E, w Wałbrzychu się dzieją dosyć ciekawe e, i być może ważne e, rzeczy w stosunku do, do tego, co będzie się działo w przyszłości w całej Polsce. Bo nie wiem, czy wiecie, ale, ale w Wałbrzychu radni, e, że tak powiem, można powiedzieć, za namową czy sporą aprobatą prezydenta tego miasta, e, radni przegłosowali uchwałę o przymusowym szczepieniu. E, no i to się, że tak powiem, spotkało z dużą niechęcią wśród, nie wiem, mieszkańców, czy myślę tutaj jest nie tylko sami mieszkańcy, a ogólnie po prostu ludzie z południa Polski, czy tutaj myślę jeszcze w przyszłości pogadam z ludźmi i się dowiem, kto, kto skąd jest i dlaczego. Ale przypominam, e, przypominam o kulturalnym e, komentowaniu. Krystian Jaźwiński. E, takim językiem na pewno do nikogo nie dotrzesz, a co najwyżej e, to zniechęcisz ludzi do siebie i nie o to chodzi.
Co mogę mówić, to trzeba mówić. Trzeba mówić, że
E, rozmawiajmy kulturalnie, rzeczowo, a nie w taki sposób jak ty,
takiego jak konstytucja swoje obostrzenia w kontekście przewidywania kolejnych aktów.
że
Jest to bardzo ważny element zabezpieczenia przeciwko tyranii.
można by powiedzieć, że takim językiem to jest na pewno działa na szkodę.
Nie może być tak, że jakaś lokalna, lokalny władca takiego siebie wiesz, nie ten pan i nawet nasz rząd będzie łamał tę konstytucję, bo ona jest właśnie dokładnie po to, żeby nie dało się tego robić.
Przypominam, jesteśmy dzisiaj w Wałbrzychu. Jesteśmy w Wałbrzychu, gdzie trwa protest przeciwko, przeciwko uchwale, którą przyjęła Rada Miejska w Wałbrzychu. Aktualnie właśnie zobaczcie, ci ludzie zmierzają pod dom prezydenta.
Pod dom prezydenta Wałbrzycha, aby okazać swój zdecydowany sprzeciw przeciwko tego typu działaniom. Przypomnijmy, radni uchwalili, przegłosowali uchwałę o rzekomym przymusowym, e, czy obowiązkowym, e, jakby to dokładnie jeszcze tam określą, nie wiadomo, ale już są powiedzmy jakieś takie pierwsze właśnie jakieś znamiona, no, wymuszające coś na obywatelu. E, no i to na pewno to, ta, ta, ta uchwała jest niezgodna z obowiązującym prawem, ale już sama myśl, że oni to jednak przegłosowali i jest, jest dosyć dziwna. Jest dosyć dziwna, że tam, jak sprawdzałem, na... Czekaj, na Wymagajmy to masz? Na Wymagajmy jest ten film, tak? Z tej, z tej, z tej, z tej, z tej rady. Jeśli by chcieliście zobaczyć, co dokładnie chodzi, to zapraszam na kanał Wymagajmy. Wymagajmy na YouTubie. Tam Tomek, tam Tomek, tam Tomek wrzucił, tam Tomek wrzucił całą tą, powiedzmy, wypowiedź prezydenta, można się z nią zapoznać i wtedy sobie wyrobić jakieś zdanie na ten temat, do czego oczywiście zachęcam, żeby nie podłapywać prostych, tanich gdzieś tam sloganów, tylko faktycznie zapoznać się z jego wypowiedzią i wtedy jakoś, powiedzmy, się do niego ustosunkować. Tu powiedzmy jest właśnie przód tej mm, manifestacji pochodu. Jest Justyna Socha. Nie wiem, gdzie będą chcieć przejść. Na razie jest, jest temat blokowania ulicy. Nie wiem.
Wolna Polska! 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 Wolna
E, tak, wiemy, że nic nie wprowadzi, ale to są e, Paweł Pablo, tak? Na komentarz napisałeś. E, wszyscy to wiemy, że oczywiście e, uchwała Rady Miejskiej ma się nijak do polskiego prawa i... Ale powiedzmy, e, jest to taka e, jakieś już pierwsza oznaka e, przepchnięcia być może w przyszłości. Przypominam, e, no tam chyba dwudziestu zagłosowało za, e, a tylko chyba... Czy ty pamiętasz, jaki był wynik tego głosowania tam? Ile było za?
dwadzieścia dwa chyba za.
dwadzieścia dwa, a przeciw?
Nie wiem ile przeciw, ale Rada ma dwudziestu pięciu w takim przypadku radnych, więc trzech się albo nie zgłosiło, albo było przeciw.
No. Dwa, no właśnie, dwadzieścia dwa głosy były za tym, aby przy, wprowadzić przymusowe, czy właśnie nie do końca wiemy na sto procent, jaka jest treść tej uchwały, ale z wypowiedzi, z wypowiedzi, z wypowiedzi prezydenta, co możecie sobie właśnie sprawdzić na Tomek Dyszkiewicz wyciął ściśle ten fragment tej wypowiedzi prezydenta i paru chyba tam jeszcze radnych się wypowiedziała. Powiedzmy, tak świeżo wam ocenię tą sytuację. Nie ma tutaj, tutaj już jest,
Dobra, ale idziemy razem, nie dzielimy się! Nie dzielimy się! Idziemy razem! Nie dzielcie, idźcie z nami!
e, są jakieś małe, małe zgrzyty.
No to idź sobie gdzie chcesz, my idziemy razem, nie przy... przy...
Są jakieś niedomówienia, ponieważ chyba nie wiem, nie ma chyba planu. Nie ma chyba planu na ten.
Także tu widzę, co mam powiedzieć, no. Ja osobiście na przykład jakoś tych szczepionek się nie boję. Nie jestem jakimś zagorzałym ich przeciwnikiem. Jestem zwolennikiem wyboru. I uważam, że jeśli ci ludzie nie chcą być szczepieni, to powinno... Nie powinny być takie rzeczy właśnie, które próbują jakoś tam ludzie narzucać swój, swój taki jakby tok, powiedzmy właśnie, że do tego widzę, w którą stronę to idzie, że że ludzie są jednak, będą tak jakby przymuszani. Będziesz miał wybór, albo się zaszczepisz, albo się nie zaszczepisz i wtedy nie zostaniesz obsłużony na przykład w sklepie, w nie wiem, w urzędzie. To już jest... E, I szłoby to właśnie w taką stronę, moim zdaniem, bardzo, bardzo niebezpieczną. E, co jest zastanawiające, że no nie wiem właśnie, mm, co to są tutaj za formacje wszystkie, bo nie znam. Jest ich trochę. Także zobaczcie. Jest tych ludzi sporo. Dokąd zmierzają, dokąd idą, nie znam Wałbrzycha, więc nie wiem. Póki co jest bardzo spokojnie. Można powiedzieć.
Tutaj są już policjanci, więc e, można powiedzieć, e, ludzie idą, przyszli, przyszli sami do, nie wiem właśnie, nie znam Wałbrzycha, trudno mi to teraz ocenić. Akurat tu zauważyłem, być może tu jest dom gdzieś właśnie tego e, aha, czyli tu jest dom.
Policja powinna stać po stronie narodu, a nie skorumpowanych polityków! Stop korupcji! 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 Stop korupcji!
Policja zablokowała teraz tą ulicę.
Dzisiaj jest święto Konstytucji, mamy prawo się przemieszczać! I żaden prezydent nie ma prawa odbierać nam tego podstawowego prawa człowieka!
E,
Zdejmij mundur! Przeproś matkę! Zdejmij mundur! Przeproś matkę! Dlaczego chronicie? Dlaczego chronicie przestępców? Dlaczego jesteście tutaj po tej stronie? Nie po to wstąpiliście do policji! Taka była pani idea? Taki był zamysł?
Śmieję, śmieję się.
No, Ona jest zabawna, bo jej się to nie wiesz, jej się portfel zgadza. Jak lekarzom. To się cieszy.
Bo łamie pani prawo. Jakie? Łamie pani prawo. Jakie? Łamie pani prawo. Może pani, może pani, proszę pana, proszę nie zakłócać porządku.
Posłuchajcie, przyszliśmy tutaj pod dom prezydenta.
Manifestować, ale zgodnie z prawem. Nie
No wreszcie razem.
Odpuśćcie sobie tych dwóch, bo to oni są od nich! To od nas, to od nas chodzi w maseczce, kurwa!
A, no właśnie. To jest
Policja! To jest policja!
Oni nie szli z nami. Oni nie szli z nami, nie? Pierwszy raz widzimy tych trzech panów, którzy tu stoją.
Proszę się
Przyszliśmy tutaj pokazać panu prezydentowi.
Jest łamane prawo przez was.
Proszę pana, tu jest wolne przejście. Dlaczego to jest blokowane?
Jest to czynności są.
Jakie czynności?
Czynności są zabezpieczenia prawa.
Ale jakie czynności? Zabezpieczenia jakiego prawa? A konstytucję pan zabezpieczył?
Zagrożenie, proszę pana. Stwarzacie zagrożenie, proszę państwa.
Zabezpieczyliście konstytu- konstytucję?
Proszę mnie nie dotykać.
Zabezpieczyliście konstytucję?
Przyznam szczerze, że
Jebać policję! Jebać policję!
Macie, macie prawo, macie prawo manifestować, ale zgodnie z prawem. Łamiecie
Jebać policję!
Proszę pana, pan łamie prawo tutaj stojąc, bo mamy wolne przejście.
Oświadczamy!
Zna pan konstytucję?
Nie bądź królikiem! Doświadczalnym!
Justyna.
Wolni ludzie! Wolni ludzie! Wolni ludzie! Wolni ludzie! Wolni ludzie! Wolni ludzie!
Nie ma prawa pan stąd wydarzenia
Tego pan mi narusza moją nietykalność cielesną. Tego pan nie dotyka.
Dlaczego nie możemy przejść? Dlaczego nie możemy przejść? Dlaczego nie możemy
Szełemej! Bandyta! Szełemej! Bandyta! Szełemej! Bandyta! Szełemej! Bandyta!
Nie popycha!
Tego nie dotyka!
Policji nie
Tego na to
Tak stoicie, nie jest wam wstyd! Nie jest wam wstyd! Ja bym rzucił ten mundur i te pieniądze poszedłem do jakiejś pracy!
Informuję pana, że jeżeli pan nie będzie wykonywał Weź tą rękę.
Wyjechałbym za granicę, jak się bym nie znalazł tu pracy!
Nic nie robię.
Ale jakiś honor, ambicja!
Nic nie robię. Weź tą rękę.
Jesteście Polakami?
Po co się opierasz? A jest okej? A jest okej? Jest okej? Jest okej? To nie dotykaj mnie, człowieku, bo nie masz prawa. Nie masz prawa. Trzymaj mi plecy. Nie, ja stoję. Nie kłam. Nie kłam, tu pani nagrywa. Nie kłam. Mamy prawo, konstytucyjne prawo. Mamy prawo.
Robi się coraz głośniej, moi drodzy. E, przypominam, jesteśmy w Wałbrzychu. E, prezydent Wałbrzycha był jako główny taki, powiedzmy, nie wiem czy pomysłodawcą, ale namawiał właśnie do tego radny Radę Wałbrzycha, aby przegłosowali, przegłosowali, moi drodzy, e, uchwałę e, do obowiązkowego szczepienia mieszkańców Wałbrzycha. E, jest to, no, ewenement w Polsce. Nie ma nigdzie w Polsce tego typu i jakichś, powiedzmy, ruchów.
Konstytucja! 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 Żonę jak pierdolnie, to będzie okej. Ciekawe, jak długo się będziesz na to przyglądał. I się będziesz mi śmiał w oczy, kobiecie w oczy się śmiać. Kurwa, za trzy osiemset się sprzedać. To kurwy właśnie lepiej zarabiają.
E, także e, są jakieś tam pierwsze sprzeczki. Policja zablokowała przejście pod dom prezydenta. Podejrzewam, pójdą z powrotem. Hmm. Jest to dosyć dziwna sytuacja, jeśli chodzi o miasto Wałbrzych.
Powiem wam, e, widzę e, pierwsze jakieś sprzeczki. Miejmy nadzieję, że ludzie ludzie nie potrafią się dogadać. E, e, tutaj
Czy COVID jest wpisany?
Jeżeli Państwo macie jakieś pytania, proszę do rzecznika policji.
Czy COVID nie, czy COVID? To jeżeli coś mówisz, to miej wiedzę na ten temat.
Do rzecznika policji.
COVID nie jest wpisany. COVID nie jest wpisany. Nie. Nie, to nie jest. COVID nie jest wpisany.
Nie jest.
No i co?
Trzeba umieć na klawiaturze trochę popracować.
I jakie masz argumenty? Żadnych argumentów nie masz?
Wasz prezydencik właśnie go chce zalegalizować.
To, że jesteś policjantem? To ty się zapoznaj jeden, drugi, trzeci i czwarty! Czy wam nie jest wstyd do cholery jasnej? Czy my was mamy uczyć?
Za co bierzecie kasę? Za co?
próbuję przeskoczyć. Zobaczymy. E, e, proszę. Jest. E, zobaczę, jak to wygląda tutaj. Starsza. Część poszła e, gdzie indziej. Zobaczcie. E, tak to wygląda. A, spróbuję przejść jeszcze wam zobaczyć. O, tam są. E, byli tutaj. Mm, to tam poszła bodajże chyba Justyna Socha. I a, no niestety tutaj to z,
Jak to ujednolicić w całej Unii?
tak to wygląda na chwilę obecną, że e, część, część tych osób, które demonstrowały, poszły teraz nie wiem gdzie, czy z powrotem, czy po prostu zrobią sobie jeszcze jakieś kółeczko. E, w każdym bądź razie tutaj została, no chyba mniejsza, chyba mniejsza Zakłócenia, no jeśli są zakłócenia, to to nie wiem, w obrazie to później wrzucę plik, później wrzucę plik osobno jeszcze, ale tak wygląda, zobaczcie, poszli jednak, tam już zniknęli, poszli gdzieś sobie dalej. Jest to no taki, myślę, ważny, ważny moment tego, że są ludzie podzieleni, nie umieją się dogadać, a nie umieją się dogadać i się podzielili, zobaczcie. Część została tutaj, część poszła w inną, mniejszą grupkę. Uff. Jakoś e,